Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. Dla pana Roberta Popkowskiego taki drobny gadżet kłodawski.
Ojej, dziękuję serdecznie.
Życzę dużo zdrówka, że zawsze pamięta o Kłodawie. Dużo zdrowia. Ja się przywitam tylko z druhami i zrobimy sobie zdjęcie grupowe.
No dziękuję serdecznie, spodziewałem się, super.
Panie radny Robercie, szanowni druhowie, przede wszystkim chciałem bardzo serdecznie podziękować za to wsparcie, które mamy okazywane na co dzień, nie tylko od święta, nie tylko w Mikołajki, ale jakby za ten cały czas trwający częsty kontakt i to wysłuchiwanie tych naszych bolączek i moich, i druhów. Czasami ja przekazuję w imieniu druhów, czego nam tutaj jeszcze w naszych jednostkach brakuje. Za to okazywane wsparcie na co dzień bardzo serdecznie chcieliśmy podziękować, stąd właśnie taka odprawa. Jednostki są, myślę, bardzo zadowolone. Sprzęt, który wskazały o dofinansowanie, był bardzo, bardzo potrzebny. Ktoś może powiedzieć, że niektóre rzeczy są drobne. Tak, są drobne, ale czasami tych drobnych rzeczy po prostu nie sposób nam jest kupić. Jako gmina Kłodawa i jednostki z terenu gminy, no startujemy do wszystkich pieniędzy, gdzie możemy jakikolwiek grosz pozyskać, że tak powiem, jak ta motopompa wysysamy skąd się da. Taki drobny podarunek, podziękowanie, to jest ze szczerego serca ze sołectw Głogowa i ze sołectwa Luboniek. To jest po prostu od druhów, tylko mnie tutaj prosili, żebym wręczył.
Dziękuję, dziękuję panie burmistrzu, dziękuję bardzo, dziękuję za miłe słowo. Ja, drodzy Państwo, ja się nie spodziewałem ja prezentów, jednak wolę obdarowywać niż być obdarowywanym, ale muszę powiedzieć, że obdarowanie takiej osoby jak mnie no, bardzo cieszy i zadowala. Ja jestem niezmiernie zadowolony również z tego, że to pan burmistrz dotrzymuje słowa i każdy dokument, każda rzecz, która ma być spełniona w stosunku do tego przekazywania sprzętu, jest załatwiona. Gdyby nie gmina i gdyby nie państwa pracownicy, nie udałoby się na pewno tego zrobić. Natomiast mnie strasznie cieszy to, że możemy tymi małymi rzeczami doposażać jednostki OSP. Naturalnie wiemy doskonale z ich sygnałów, co jest potrzebne, co jest najbardziej potrzebne dla sprzętu, dla ratowania życia i zdrowia. Fajnie, że nie jesteśmy po raz pierwszy, jesteśmy któryś raz z kolei. Ja mogę obiecać i wam panowie, panu burmistrzowi również, że nie po raz ostatni na pewno. Oby tak się toczyło coraz więcej i tego sprzętu, żeby nigdy nie zabrakło, żeby rzeczywiście zagrożenie życia i zdrowia, żeby polegało na tym, że to, co możemy zabezpieczyć, to zabezpieczmy. Z okazji tego, że mam Mikołajki, ja wam wszystkim życzę wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Dużo przede wszystkim zdrowia w dzisiejszych czasach i jestem przekonany o tym, że z pewnością w najbliższych latach będziemy się ze sobą często spotykać. Dziękuję serdecznie.
Też mam nadzieję, życzę dużo sukcesu.
Ja od razu bardzo proszę druhów Z jednostki w Głogowej o wystąpienie i razem z panem Robertem przekażemy ten sprzęt już oficjalnie. Niech się jedzie, niech będzie jak najmniej potrzebny, niech służy rozwojowi jednostki, ale niech również służy bezpieczeństwu i wszystkim mieszkańcom.
Dziękuję serdecznie. Dziękujemy serdecznie. Również. Dziękujemy.
I gratulujemy.
Dziękuję.
I poprosimy naszą jednostkę OSP Luboniek. To jednostka zasłużona, bo KSRG. Także działają sprawnie, cały czas się rozwijają. Gratulujemy i również mądrego wykorzystania i niech służy mieszkańcom.
Dzięki. Na pewno. Będzie służył.
Gratulujemy.
Dziękujemy bardzo.
Po ostatniej focie z takim Mikołajem to warto.
Tak jest.
<laughs> Prawie jak oryginał, nie?
No jest
<laughs>
Mikołaj idzie obejść resztę urzędu, żeby dobrze pracowali pracownicy.
oryginalny. Już chcę tylko powiedzieć, że my to mamy wszystko na etacie.
Tak.
Strażaków mamy, Mikołaja mamy na etacie. No, gmina Kłodawa jest i elfy, gmina
Elfy, elfy.
Uniwersalna, gotowa na wszystko.
Kłodawa jest w zasadzie przygotowana do każdego rodzaju działalności.
Na każdy dzień.
Ale ja myślę, że naprawdę w wielu gminach w taki sposób dzisiaj obchodzi się uroczystości. Z taką oprawą oczywiście.
Jeżdżam po wszystkich jednostkach.
<laughs>
Nawet Mikołaj ma zabezpieczenie.